Siemaneczko, z tej strony Anton, witam i zapraszam na kolejny odcinek serii Hof Bergmann. Ten odcinek rozpoczynamy rozładowaniem warzyw z ogrodu, ponieważ ogród został już zamknięty. No mamy koniec listopada, tak więc w ogrodzie się już nic nie dzieje, wszystko jest powyłączane. No a tutaj mamy długo wyczekiwany przeze mnie taką chłodnię. Sześć regałów, dobrze mówię? Dwa, cztery, tak, sześć regałów, wystarczy mi całkowicie. I tutaj jak widzicie na razie pomidorki przytrzymuję, ale docelowo też będzie serek i takie inne rzeczy. I to właśnie to, co chciałem mieć, żeby było na tej mapie tutaj. No i wreszcie jest. Więc cieszę się z tego bardzo. Jak widzicie, jeszcze się nie rozstałem z tymi pieniędzmi. Mam dalej ponad milion siedemset po tych znajdźkach. Oczywiście za chwilę oddam część długu mojego, znaczy nie, no cały dług, dziewięćset tysięcy. No i będzie elegancko. Fajnie to wygląda. Tutaj, jak mówiłem, na, na takim oprowadzeniu do tej mapy, polecam, jeżeli nie obejrzeliście jeszcze, tutaj można sobie edytować i można przypisywać poszczególne półki dla różnych produktów. Teraz mam pomidory, ogórki, jaja, ser żółty, wieprzowina, czerwone wino. Ale czerwone wino jest sprzedawane automatycznie, tak więc jak będę tutaj potrzebował, to sobie będziemy przypisywali dla innych rzeczy. Dodatkowo teraz przed chwilą się zorientowałem, że tą skrzynkę można podnieść. Kiedyś jej nie można było, bo ona była zbyt ciężka. A teraz waży siedemdziesiąt trzy kilo. Trochę z tymi jabłkami jest zmienione teraz. No i jestem stratny. Szczerze mówiąc. Dobra, to sobie postawimy tutaj, żeby to było w chłodni. Elegancko. Fajnie to teraz wygląda tutaj rzeczywiście. Pyk. Fajnie. Jajek tu chyba nie będziemy składować, bo jajka to będę sprzedawał w piekarni. Daleko jest teraz piekarnia, tak więc nie trzeba daleko jeździć, tylko te jajka praktycznie na rowerze można zawieźć do piekarni i można je sprzedać. Dobra, światełko wyłączymy, bo tu chyba już więcej nic nie będziemy dzisiaj dawali. Zamykamy drzwi. Te drzwi tak się powoli zamykają. Ciężko je zamknąć. Zobaczcie, jakie są masywne. No jeszcze nie wiem za bardzo, gdzie jest tutaj ten trigger. Zamykanie tych drzwi. Gdzie on jest? Zgubiłem trigger do zamykania drzwi. A, tutaj trzeba, dobra. Że niby, że jak tutaj podchodzimy... A, rozumiem. Rozumiem. No bo one automatycznie się zamykają, powiedzmy. Widzę tutaj jest jakiś mechanizm, dobra, spoko. Bo już tak trochę zdziczałem. Yy, tu mam winogrona. Winogrona to będziemy musieli sprzedać w sklepie. A w ogóle dzisiaj to zajmiemy się... Zajmiemy się przygotowaniem słodu. Pojedziemy sobie i do słodowni. Zrobimy sobie wizytę w słodowni, ponieważ no tutaj hitem tej wersji mapy jest browar przydomowy. <laughs> No ale ten browar przydomowy, no to trzeba uruchomić jak najszybciej oczywiście. Dzisiaj tego nie zdążymy zrobić, bo tak jak powiedziałem, do tego potrzebny jest słód. Słód można kupić, tylko po co kupować, jak mogę mieć swój własny. Dobra, tutaj sobie odczepię tą przyczepkę. Nie wiem, czy ona będzie mi dzisiaj potrzebna. Chyba nie.
Jedziemy później też sprzedać te winogrona, ale to w sklepie wioskowym, tym na wsi, powiedzmy tam. No i też odwiedzimy sklep, bo tam trzeba będzie kupić chociażby chmiel, drożdże chyba też. Zresztą zaraz zobaczymy. Spłacamy długi. No i jesteśmy, no jesteśmy bez, bez pożyczki, tak? Bez długów w tym momencie. Tak więc elegancko. Zostało mi jeszcze osiemset dwadzieścia cztery tysiące, czyli w sumie bardzo fajnie. Zobaczcie, te milion sześćset to, to oczywiście dostaliśmy, bo zebraliśmy znajdźki. Mamy wszystkie cztery obrazy teraz w domu na gospodarstwie. No jeszcze zostało osiemset tysięcy. Cieszę się bardzo, bo tutaj na tej wersji mapy mamy znowu kilka fajnych, ciekawych rzeczy, które fajnie by było kupić i coś tam z nimi zrobić. Tak więc te osiemset tysięcy na pewno wystarczą, na przynajmniej na jedną dosyć większą inwestycję. No i pola będziemy kupowali. Dobra, lecimy sobie z... Jedziemy do słodowni, tak? Przyczepka stoi, jest elegancko. Do słodowni oczywiście wozimy tylko jęczmień i z jęczmienia robimy sobie słód. Zobaczcie, jak tutaj właśnie wygląda ten fajny browar, ale dobra, najpierw sobie cofniemy ciągnikiem i załadujemy, a w międzyczasie pójdziemy do browaru, zobaczymy, jak to tam wygląda. Teraz tak, cofnijmy. Już jest dosyć ciemnawo z racji tego, że no już prawie grudzień jest. Tak więc mimo tego, że prawie jedenasta godzina, to dalej jest ciemno. Pyk. Teraz sobie już ręcznie podłączamy i takie rzeczy. Dosyć ciekawie to fajnie wygląda. Ile mam owsa? Owsa mam dwadzieścia siedem tysięcy litrów, ale najważniejszy jest jęczmień w kontekście piwa. Powinno wystarczyć. Tak dużo tego jęczmienia to chyba nie będę aż tak... Nie wiem jak... No pierwsze, pierwsza brzeczka będzie moja, tak? Pierwsze moje ważenie. Zobaczymy, jak to będzie. Ile tego... Ojej, tak mało pszenicy mam? Mało mam pszenicy. Z czego ja zrobię tą śrutę zbożową? Chyba z owsa. Tak, z owsa trzeba będzie robić tą śrutę zbożową. Dobra, wystarczy. Dobra, lecimy. Sypie się tam. No i tak, zostało mi... No właśnie nie wiem, bo to kiedyś kupiłem na innej wersji mapy. Teraz to jest zdublowane, to chyba sprzedam. Chyba to sprzedam, bo... Albo niech sobie stoi tutaj ta budowla. Dobra, pyk. Mamy tutaj zimno trochę w browarze, no bo tutaj jeszcze nie ma rozruchu. Włączymy sobie światełko. No i tutaj dosyć ciekawe rzeczy się będą działy. Dzisiaj chyba tego nie zdążymy zrobić, bo zanim się słód zrobi i tak dalej, to chyba w następnym odcinku będziemy ogarniali, czyli będzie już grudzień. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Fajnie to wygląda. Wszystko.
Maszyny gotowe, znaczy maszyny, ten, ten cały browar gotowy jest już do rozruchu. Wszystko działa, najprawdopodobniej, tak więc będzie elegancko. Lecimy sobie z, do słodowni. Tylko muszę przypomnieć sobie, gdzie ona jest. Zaraz zobaczymy, bo to teraz troszeczkę te, te drogi się pozmieniały. Znaczy nie, one się nie pozmieniały, tylko jak najlepiej. Tak, wyjadę z gospodarstwa, skręcę w lewo. I ta słodownia, zobaczcie, ona jest, ona jest tutaj aż. Czyli tak, no dobra, przy, tak jakbym jechał do tam, gdzie się zwierzęta sprzedaje, tylko że w prawo odbijam, później w lewo i lecimy. Dobra, to już mniej więcej wiem, ale to jest jednak dosyć daleka, daleka droga, tak więc troszeczkę pojeździmy sobie. No ale co mamy tutaj zrobić? Dobra, jadziemy, ej! Aha, bo to wysypujemy, aż się wystraszyłem, że coś jest z jęczmieniem, mi się wysyp... ale tak się zastanawiałem. A nie, tu się po prostu <laughs> włączyło, że ja mogę wysypywać. osiem tysięcy litrów? No to spokojnie powinno mi wystarczyć, na, przynajmniej na rozruch. Się zastanawiam, e, jak to jest te przeliczniki. To jak tam dojedziemy, to sobie sprawdzimy. Teraz mi się wydaje, że ten ruch jest taki wolniejszy e, i nie jest taki agresywny, jak był kiedyś. <laughs> Powiem wam, te auta się stały takie... Kiedyś to było trudno wyjechać w ogóle z gospodarstwa, bo często przyjeżdżały jakieś auta, a teraz jest po prostu łatwiej. Teraz widziałem właśnie ten, ta, ta ciężarówka, ten dostawczak. To jest chyba poczta, z tego co mi się wydaje. Poczta tutaj na Hof Bergmann. Pola. No właśnie, teraz będziemy mogli zainwestować w pola, bo już wiem, gdzie te pola będą, a wtedy, wtedy się bałem, bo wiedziałem, że a, będzie jakaś nowa tam wersja mapy i po prostu te pola mi się pozmieniają i nie będzie to fajne. A teraz wiem, że one już się chyba zmieniły na tyle, ile się zmieniły, tak więc będziemy mogli zainwestować. Chciałbym też kupić e, pole... Chociaż nie, bo się zastanawiałem nad ziemniakami. Karma dla świń. E, To potrzeba są, potrzebne są ziemniaki, bo tutaj no jest problem trochę w tym momencie mam. Albo kupować trzeba paszę dla świń, albo zrobić, ale ziemniaków nie mam za bardzo, tak więc te ziemniaki można tutaj kupić też. To też jest fajna opcja. I to będziemy rozkminiali zimową porą, na pewno. Ale dzisiaj najważniejszy jest właśnie ten kierunek na słodownię. Tutaj po lewej, po prawej stronie ksiądz urzęduje, tak? Kościół. A po lewej zaraz powinien być rzeźnik, czy już przejechaliśmy? O nie. Tutaj jest tylko, że zamknięty. Nie, tu już jest otwarty, dobra. I do rzeźnika. Właśnie, właśnie o to chodzi, że tutaj hodowla świń powinna się bardziej opłaca z racji tego, że sprzedajemy sobie, no, no nie tyle, że sprzedajemy, tylko że będziemy po prostu zawozimy zwierzęta do rzeźnika i później będziemy sprzedawali mięso.
Już chyba rozumiem, dlaczego ruch uliczny jest teraz taki jak gdyby rzadszy. Podejrzewam, że linie, że ten, że te trasy, po którym poruszają się pojazdy, się po prostu zwiększyła. Bo widzę, że przede mną gdzieś tam daleko jedzie auto i podejrzewam, może liczba aut jest taka sama, <laughs> ale, ale więcej dróg. Ej, tutaj przejechałem chyba. Przejechałem? Tak. Że tam... Dobra, to jest tutaj. Zagadałem i dopiero spojrzałem na minimapkę i mówię, o kurczę, chyba już przejechaliśmy. Dobra, spoko. Tutaj jest troszeczkę tych pól, teraz więcej. Jest to ile więcej? Chyba siedem więcej. Też nie do końca tak, bo chyba jedno zostało podzielone. E, no tam różne tam historie były. Summa summarum jest większa ilość pól. I to jest na pewno fajne. W kontekście tutaj takiej dłuższej rozgrywki. Jak najbardziej. Dobra, tutaj lecimy sobie. Fajne takie tereny tutaj są. Tutaj chyba nigdy nie byłem, bo nie wiem, czy tu w ogóle ten teren był w wcześniejszej wersji. Nie wiem, nie wnikam, <laughs> nie mam pojęcia autentycznie. Chyba pierwszy raz tutaj jadę. Tutaj takie fajne małe pólko byłoby. Hmm, czy jedziemy? Nie, tam jest do chlewni. Tam jest do chlewni. Jak widzicie, jeszcze mocno się motam, bo jeszcze tak wizualnie nie ogarnąłem tej mapy. <laughs> I tak porządnie się motam jeszcze. I teraz wjeżdżamy. Muszę sprawdzić tak. Tutaj wszystkie rzeczy trzeba sprawdzić. Od której to jest ten. Do której to w ogóle działa. Czy ja dzisiaj jeszcze przyjadę? Ewentualnie po odbiór, bo żebym wiedział. Do dwudziestej, czyli spokojnie. Tagliś. Dobra. Spoko. Dobra, do dwudziestej to mamy którą? jedenastą. Nie wiem, jak tutaj będzie. Długo się robiło ten, ten mm, słód. Generalnie to chyba długo się to robi, nie? Ten słód to nie jest taka... W sumie potrzebuje czas, żeby z jęczmienia powstał słód, powiedzmy. Jedziemy sobie tutaj. My mamy na starcie od razu tą słodownię gotową, jako punkt produkcji. Nic nie musimy kupować, tylko po prostu przyjeżdżamy sobie i wysypujemy, co mamy wysypać i jest gicio, nie? Tak więc elegancko. Właśnie, widzicie? Tutaj mamy jęczmień, tu jest jakiś Czesiek.
Servus.
Coś będziesz rozmawiał? Coś tutaj jest jakaś opcja? Coś... Nie, zarządzaj tym punktem. To tylko tyle. Ten, ta fabryka, nie wiem czy pamiętacie, ale ona mi się bardzo... Ona jest praktycznie, to jest ten sam model, jak była... Zresztą słodownia była w dziewiętnastce, dobrze mówię?
Chyba tak, tylko że tam się słód po prostu sprzedawało, tak? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Dlatego ten sam budynek jest. Czy to olejarnia była? Nie wiem. Z-, nie wiem. Nie, tak, to chyba była słodownia. Olejarnia to była w innym miejscu. Inny budynek. Dobra, wysypujemy to. I teraz tu jest taka fajna rzecz, tylko że będę musiał zmienić opcję w grze. O, widzicie, już tu jest pokazywane wszystko. Ile tu? osiem tysięcy litrów. Musimy przyjść tutaj i się zastanawiamy, czy będziemy ten słód chcieli mieć w workach, tak żeby one były w workach, po prostu worki, czy ma być luzem. Hmm, chyba w workach chciałbym. Tylko żeby to zobaczyć, ten bajer, to właśnie muszę pokaz-, pokażę wam, ale muszę tutaj jedną rzecz zmienić i pokażę wam, o co w tym tutaj chodzi. Gdzie to się zmienia? To nie tutaj. Aha, i sobie teraz zmienię, wiecie co? Na trudności wysokie. Mam teraz trochę tych pieniędzy, no i już teraz taka mapa jest bardziej fajna i tak dalej. Sobie trudniejszy poziom, żeby te ceny nie były takie, wiecie, zbyt fajne i tak dalej, żeby się dłużej, bo po prostu tutaj pograło. Chodzi mi o to, że muszę włączyć chyba znaczniki stref interaktywnych. Jak to włączę, o właśnie, to teraz zrozumiecie, o co chodzi. Ponieważ tutaj... A w ogóle włączyłem tą fabrykę? Chyba jeszcze nie. Właśnie chyba się tutaj wła-, nie, to się włącza u tamtego gościa. Dobra, biegniemy, biegniemy. To się włącza u tego gościa. Znaczy można zobaczyć. Oczywiście można sobie wcisnąć tam ten, ten panel i od razu. Ale tutaj od razu mnie wrzuca w to miejsce, gdzie jest mi potrzebne, nie? Bo tak to zobaczcie, ile tu jest produkcji. A więc ciężko to znaleźć nawet na samym <laughs> początku. Jest tego mnóstwo, a jeszcze będzie więcej. Znaczy nie wiem, czy jeszcze więcej będzie. Czy może być więcej? Dobra, nie wnikam. Tak więc mamy tu słodownię jeden przecinek pięć, czyli jak tu przywiozłem ile? Przywiozłem osiem? Tak? To ile dostanę? Dostanę tego mniej, gdzieś około... Mm, mm, mm. To połowę mniej, tak? Dobrze, dobrze sobie to liczę? Nie, jedną trzecią mniej. Tych worków i tak będzie dużo. Wow. No dobra. W każdym razie to musimy włączyć. Tutaj włącz. No i to będzie, to nie będzie szybki proces, właśnie widzę. To nie wydaje mi się, bo to jest tak dwieście, dwa tysiące czterysta cykli na miesiąc, tak? A półtora litra to jest jeden cykl. Wow, to nie będzie aż tak dużo. Tak mi się wydaje.
I w sumie spoko. To nawet, to dlatego sobie worki wybierzemy. To dlatego sobie worki. Dobrze, że tego większej ilości tutaj nie... No zobaczcie, tu się już zaczęło coś dziać. Tak właśnie ja miałem takie wrażenie, bo z tego co kojarzę, to y, słód się robi dosyć wolno, bo tam po prostu chodzi o to, żeby, y, żeby te, żeby te nasiona skiełkowały, tak więc po prostu potrzebny jest czas na to. No i w sumie fajnie, że tak powoli się tutaj robi. A do, w sumie do tego, żeby zacząć warzyć piwo, to nie potrzebujemy jakichś dwóch ton słodu, raczej nie. Ten browar nie jest taki duży. No i o co chodzi? Jak tutaj przyjdziecie i sobie naciśniecie R, to macie, o, wybór. Zresztą to chyba nawet nie wiem, czy będzie widać. Jeszcze, o, teraz wam pokażę. Takiego ujęcia. Widzicie? Tam się ten, o, tutaj przyjechało. Dobra, pyk. I tutaj. I się tu jeszcze palety pokazują. Jak sobie przełączymy na taką pozycję, to tu wtedy ten słód się będzie w workach tutaj tworzył i tu będą worki ze słodem. Natomiast jeżeli podejdziemy do tego miejsca i wciśniemy R, no to wtedy tutaj nie można nic odebrać. Widzicie, te palety sobie leżą. Natomiast tam można odebrać ten słód po prostu luzem. To jest taki bajer. Fajna rzecz. Mi się to spodobało. Jak sobie tutaj podchodzicie, nawet, o, jeszcze przywita nas. Wciśniecie, to jest przełącz wydawanie towarów na worki. Taki komentarz sobie tutaj wstawiłem. Mam nadzieję, że to wszyscy jakoś tam zrozumieją. No i dobrze, no to tutaj nie będziemy czekali. Szczerze mówiąc, to przyjedziemy no dopiero wieczorem po ten słód, bo nie będziemy tutaj ciągnikiem czekać. Jak widzicie, ten proces tworzenia słodu jest dosyć wolny, czego w sumie jestem zadowolony, bo tak jak wspomniałem, to się raczej powoli tutaj dzieje. Tak więc my tutaj mamy jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, tak więc sobie wracamy na gospodarstwo i za chwilę następne roboty, tylko tak, jak ja tutaj wyjadę. Jechałem, fajne tutaj te pola takie małe. Ta, ta, te, te tekstury ziemi są fajne takie, tutaj troszeczkę takie inne są. Mi się wydaje, że są fajne. Fajna jest tekstura wapnowania tutaj na tej mapie. No naprawdę elegancko wygląda. No i też ta wyprofilowana droga tak fajnie też wygląda, nie? W takim, w takim zagłębieniu. Fajnie to zrobione jest. Wizualnie ta mapa coraz fajniejsza jest, nie? Nie ma tragedii, jak to było w dziewiętnastce. Przynajmniej w tych pierwszych wersjach. Tutaj już jest nawet całkiem fajnie, powiem wam. W słodowni robi się słód, a my tutaj jeszcze musimy oczywiście usunąć te liście na tych winogronach. Teraz jest tego mniej, mniej roboty, tak więc nie ma to jakiegoś takiego dużego problemu. I powiem wam, że w sumie jestem bardzo zadowolony, że ta winnica się nam zmniejszyła.
E, bo tak to teraz bym dopiero połowę roboty miał zrobione. Zobaczcie, tutaj jest las. No a ta winnica jest o wiele mniejsza teraz. No i się w sumie cieszę, <laughs> bo tak naprawdę tych winogron mam teraz mnóstwo. No naprawdę, no jakieś szaleństwo, tam mnóstwo tego mam. I nie wiem, czy je nawet zdążę przetworzyć, tak żeby, żeby po prostu na następne wino, winobranie, powiedzmy, już był pusty magazyn. Pewnie to zdążę zrobić, ale na pewno wina nie zdążę przetworzyć, zbutelkować, bo po prostu ta powierzchnia tego, tego, tej winnicy była za duża, jak gdyby dla mnie. No i w sumie się cieszę, bo naprawdę sam zbiór to jest, to nie jest fajna rzecz. Znaczy, jest fajna rzecz przez jakieś pięć minut, a później, później się po prostu, no, ciężka robota, naprawdę bardzo ciężka robota. Z pracownikami tutaj sobie za bardzo nie pobierkacie, no bo Courseplay to co prawda ogarnia, ale tak nie do końca. Tutaj jest lepiej, ale też nie jest idealnie, no ale też jest mniejszy areał, to, tak więc nie ma jakiejś takiej większej potrzeby, abym to ogarniał. Jeżeli coś, coś chcę sobie sprawdzić, no to sobie włączę, powiedzmy, takiego mojego G P S a. Dobra, pyk, no i on tutaj będzie jechał. A ja w międzyczasie sobie mogę coś tam sprawdzić. Tak, o, puścimy go tak, niech sobie leci. I sprawdzimy, jak to jest w ogóle, tak. No półtora, tak, jeden przecinek pięć, ja tam wywiozłem osiem tysięcy, czyli powinniśmy dostać sześć tysięcy litrów tego słodu. Wydaje mi się, że to będzie bardzo dużo. Tutaj mamy dopiero pięćdziesiąt osiem litrów, tak więc to dosyć wolno będzie się robiło, tak jak mi się wydawało. I to w sumie fajnie. Tak więc worek chyba ma sto litrów, tak więc tutaj jeszcze się nic nie, nie wydarzyło, tak więc nie wiem, czy w ogóle dzisiaj będziemy jechali po to. Jest po, dopiero dwunasta, jak, jak mówiłem, jak wcześniej sprawdzałem właśnie, bo trzeba było sprawdzić to. Tamta słodownia jest otwarta do godziny dwudziestej, tak więc spokojnie tam kilka worków podejrzewam będzie w międzyczasie, nie? Ale tak dużo, to tak nie, nie obstawiam, <laughs> że tam będzie jakieś dużo, duże ilości tego nie będą, raczej nie wydaje mi się, ale trochę tam tego będzie. Tak więc korzystamy z tego czasu, znaczy wy-, musimy wykorzystać ten czas i tutaj usuwamy te liście, bo jak tego nie zrobimy, no to w następnym roku te winnice tutaj nie będą, ta część winnicy nie będzie ow-, owocowała z tego, co mi się wydaje. Tak przynajmniej mi się wydaje, ale czy to prawda jest, to, to nie wiem. Ja zawsze usuwam te liście, bo, bo tak gdzieś przeczytałem, że to trzeba. Tak więc no jeździmy, męczymy się. Zastanawiam się, czy by nie kupić takiej drugiej maszyny, przyczepić do tyłu, to za każdym przejazdem bym ogarniał dwa takie rządki, nie? W sumie było sprytna, chyba, nie wiem, czy taka jest możliwość.
Nie wiem, czy to mo-, czy to chyba nawet by zadziałało, podejrzewam. A, muszę to kiedyś sprawdzić. Tutaj na tej <laughs> serii. Zdecydowanie to jakoś kiedyś sprawdzimy sobie. Dobra, aktywujemy sobie to, pyk. No i lecimy. I tak jeszcze tutaj podejrzewam, no już większość jest zrobiona. Zobaczcie, tutaj to wszystko. Jak widzicie, fajnie teraz wi-, widać, bo te wino... Fajnie jest w ogóle ten pomysł na tą winnicę, bo on jest takim, na takim spadku, ta winnica, tak? Więc to wszystko ładnie wygląda. Też mgły są tutaj, bo jest listopad, co prawda już jest trzynasta godzina prawie, ale z rana jest tak fajnie, takie mgły są, no naprawdę, to jest fajnie zrobione na tej mapie. Mgły były w pierwszej wersji tej mapy dosyć spoko, ale teraz mi się wydają jeszcze lepsze. A może dlatego, że zwrac-, tak bardziej zwracam uwagę na to teraz. Przedtem bardziej zwracałem uwagę na to, żeby co tam zrobić i tak dalej, a tutaj teraz bardziej zwracam na, na to, co się dzieje. E, winnica jest lepiej zrobiona, ale też jeżeli chodzi o pracownika, to tutaj też są. Na Courseplay też będą problemy, ponieważ Courseplay potrzebuje na uwrociach dosyć dużo miejsca, to trzeba przyznać. I po prostu, nie wiem, może jakbym kombajn jakiś na mniejszy zmienił. Ten, który mam, to on już tam, on był używany, kupo-, kupo-, kupowany, tak więc najprawdopodobniej po następnym sezonie będę musiał kupić nowy. Jak będę kupował nowy, to kupię z tego, takie była do, y, bezpłatna aktualizacja i tam były takie mniejsze chyba kombajny do zbioru. Tylko nie wiem, czy to do winogron były. Chyba do winogron. Takiej niemieckiej firmy, one są takie czerwone. W sumie wtedy sobie zakupię coś takiego. Może tamten będzie bardziej ogarniał, bo jest mniejszy. A może nie. No to tego się, to się dopiero okaże chyba za dwa sezony, bo jeszcze w następnym się pomęczymy tym moim starym kombajnem. Bo on jeszcze ma tam wystarczającą ilość godzin. Natomiast w przyszłości to popatrzymy, pomyślimy, będą fundusze. Pewnie będą, nawet na tym trudnym poziomie. To tutaj spokojnie te fundusze będą. Został mi jeszcze ten kawałek tutaj do zrobienia, ale muszę jeszcze pojechać po paliwo, bo mi zaczyna brakować paliwa. A w międzyczasie tu przyszedłem do winnicy, bo tutaj trzeba będzie coś jeszcze ogarnąć. Jak tutaj produkcja idzie. Dobra, tu się produkuje, tak więc fajnie. Jak tutaj jest? Tutaj jest chyba na maksa. No właśnie, na maksa jest tego. Tak więc elegancko. Tutaj może by tych winogron dorzucił, bo już chyba ta maszyna zatrzymała się, tak? Czyszczone odpady, tak, nie ma w ogóle winogron. A tych winogron to ja mam tutaj mnóstwo. Jest ich po prostu tutaj mnóstwo. <laughs> Zobaczcie, ile tych winogron jest. <laughs> No nie wiem, ile tutaj jest ich tysięcy litrów. Tak więc, no, a chociaż nie, może nawet wrzucimy, zobaczymy. Tutaj powinny być w przyczepie. Tak, są, dobra, spokojnie, to cofniemy sobie.
Przerobimy to. Znaczy to będzie i tak długo się jeszcze przerabiało, tak więc cała zima, podejrzewam, tutaj będę co chwilę tymi wi-, winogronami tutaj wojował. No ale z drugiej strony to trzeba wziąć pod uwagę, że jednak zarabiamy dużo na tych winogronach. Jakoś tak powoli podjeżdżamy. Dobra. W sumie to ja nie wiem, po co ja to załadowałem. Dlaczego nie mogę wyładować? Ha, przedmioty chyba, yy, ten, przewody nie podpięte są, tak? Dobra, teraz chyba będzie lepiej. O, teraz to działa. Przed chwilą tak właśnie teraz jak, y, tutaj podczepiałem te przedmioty, y, przewody, to tak sobie zorientowałem, że jestem idiotą. O, po prostu ja, y, zobaczcie, to ten mały ładowacz przy, przytargałem i ja wrzucam to na przyczepę, jakby przecież można podjechać tam i roz-, rozładować to, co nie? No chyba, że dzisiaj jak będę miał więcej czas, czasu, no bo w sumie nic nie będziemy robili już dzisiaj, no to mógłbym załadować to na przyczepę i później nie będę musiał to wysypywać. Ale najpierw to sobie tak, zawieziemy to, wysypiemy. Wysypiemy, ile tutaj, no, dużo nie ma na tej łyżce. Następnym razem, jak będzie tak, taki nadmiar, to będę chyba, wiecie co, od razu wsypywał do skrzynek. Dobra, pyk. Uuu, spoko. No i to wystarczy. Zaraz zobaczymy, czy tutaj trzeba te zabrudzenia, te resztki wywieźć. To w sumie też elegancko. O, rzeczywiście tutaj mi się ten ładowacz ma... O, jak się władowałem! Ładowaczem się władowałem! Co się tutaj mnie stanęło? Cofnij się i wbiłem się w coś chyba. Nie no, <laughs> nie mogę wyjechać teraz. A nie, bo ja nie cofałem. Zaraz zobaczymy, czy to naładowacz mi też skoczy. Widzę, że maszyna już ruszyła. Zaraz zobaczymy. Tak, elegancko. Nie no, to ten ładowacz tutaj będzie... Yy, pewnie, jest lepszy niż tą mała przyczepka, bo, bo tą małą przyczepkę trzeba podłączyć, tam podjeżdżać ciągnikiem. Jak tutaj ten szefer się idealnie przyda do takich prac. Właśnie tutaj zobaczcie, tu wysypuję sobie te, te brudne, te resztki, tak? Elegancko, tutaj załaduję sobie. No i tu zimową porą on tutaj będzie stał, podejrzewam. Tak to będzie się działo tutaj. Dobra, ja ten odcinek będę kończył z racji tego, że nie będziemy dzisiaj robili jeszcze wina, bo widzicie, sam proces y, robienia słodu jest dosyć długotrwały, co jest zrozumiałe, bo tutaj tłumaczyłem, że, że to trzeba, to potrzebuje ten proces po prostu dosyć dużo czasu i, i w sumie to jest fajnie zrobione i właśnie lubię za to Hof Bergmann, że, że jak jest jakiś proces, który wymaga czasu, no to po prostu na tej mapie będzie tak. Wiecie, bo ja już tracę głowę jak o, z takiej kamery to mi się lepiej. I to jest po prostu, tak powinno być. I tutaj jest. No ale spoko. W, w grudniu zaczniemy warzyć. Grudniowe, grudniowe piwo będzie. <laughs> Nie wiem, jak, jak się nazywa takie piwo. Ale słyszałem, że jakieś ma chyba specjalną swoją nazwę nawet.
Jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Pozdrawiam, Anton.